Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym filmie pokażę Ci, jak zbudować swojego bardzo taniego, budżetowego Hammerdina od pierwszego poziomu, od totalnego zera do bala na piekle. Także jak przejść całe piekło, jak potem farmić na tym piekle, no powiem Wam, że jest to mój jeden z ulubionych buildów, jest bardzo prosty, bardzo przyjemnie się nim gra i polecam go nowym graczom albo powracającym weteranom. Także jeżeli uznasz ten filmik za przydatny, upewnij się, że mnie subskrybujesz, wtedy nie ominiecie żaden mój nowy materiał z Diablo 2 Resurrected. A teraz jedziemy. Mój przykładowy paladyn ma level 87 i przejdę sobie do endgame'owych, do ostatecznego ustawienia z drzewka umiejętności. W co celujemy na tych wyższych poziomach, w co celujemy na końcu. Potem zajmę się levelowaniem, także najpierw endgame. Endgame wygląda w taki sposób, że mamy zmaksymalizowany Blessed Hammer, jest nasz główny atak. Mamy zmaksymalizowaną aurę koncentracji, nasza główna aura. Następnie synergię do Blessed Hammera, czyli Blessed Aim, błogosławiona celność oraz Vigor. Mamy dwie synergie do Blessed Hammera, które musimy wymaksować, czyli potem Blessed Aim na maksa oraz Vigor na maksa. Jeżeli chodzi o kolejność maksowania, jest tu parę sposobów, jak zmaksymalizować damage i tak dalej. Minimalne różnice, dlatego powiem tylko tyle na razie, że wystarczy moim zdaniem zacząć od Blessed Hammera, w międzyczasie wrzucić jeden punkt w koncentrację. Po tym jak odblokujemy maksa Blessed Hammera, maksujemy sobie koncentrację, potem maksujemy sobie Vigor, maksujemy sobie Blessed Aim. Dziękuję bardzo, do widzenia. Tyle wystarczy, nie będziemy tutaj bardzo mi maksować, więc tak to wygląda. Jeżeli chodzi o Holy Shield, jest to bardzo ważny, bardzo ważny skill u Paladyna, jednak zostawiam go na sam koniec, dlatego że głównie maksymalny blok będziemy otrzymywać ze zręczności. Zaraz o tym wszystkim powiem. Na razie dodam tylko tyle, że podczas levelowania tego paladyna można wrzucić 3-4 punkty w Holy Shield, tylko dlatego, żeby ten czas trwania był dłuższy i nie wkurzało nas cały czas odświeżanie tego, bo na pierwszym poziomie on trwa bardzo krótko. Każdy kolejny poziom daje nam 20, 35 sekund więcej trwania. Także 3-4 punkty, potem skupiamy się na obrażeniach, obrażeniach, obrażeniach. No i jeszcze w defensywnych aurach proponuję na przykład zainwestować jeden punkt w zbawienie, to wystarczy. Co to daje? To przywraca manę oraz życie po zabiciu jakiejś paczki mobków. Znaczy, jeżeli na przykład zabijemy potwory, są zwłoki na ziemi, używamy zbawienia i wtedy te wszystkie zwłoki wyparowują <laughs> I przywracają nam bardzo szybko manę oraz życie. Także jest to fajne. Między jedną paczką potworów a drugą paczką potworów działa praktycznie jak mikstura pełnego wzmocnienia, także bardzo, bardzo tutaj polecam. Dodatkowo jeszcze Aura Salvation, czyli zbawienie, zwiększa nam odporności wszystkie, więc fajnie sprawdza się na piekle w niektórych sytuacjach, na przykład w robaczym gnieździe, na przykład w dżungli, w czwartym akcie. Także można jeden punkt zainwestować, bo wiadomo, że nie zawsze mamy maksymalne odporności, a jeżeli chodzi o levelowanie na piekle, to właściwie to rzadko mamy maksymalne odporności. Także tak to bym się tutaj, tak w takim czymś bym się zamknął. Jeżeli wbijałbym dalej poziom moim paladynem, powiedzmy 90, 92, 93, szedłbym cały czas w Holy Shield. Po osiągnięciu maksymalnej tutaj ilości Holy Shield najpewniej skusiłbym się na aurę śmiałości. Jeszcze można ewentualnie niektórzy lubią sobie dawać tutaj parę punktów w jakiś dany resist Cold, Fire albo Lightning, dlatego że tutaj też następuje taka ciekawa mechanika, która jest ukryta. Każde dwa punkty w dany żywioł dają nam jeden maksymalnej odporności na dany żywioł, czyli jeżeli zainwestuję dwa punkty w odporność na błyskawicę, dostaję dodatkowe jeden punkt maksymalnej odporności na błyskawicę, czyli z 75 podwyższa mi się na 76. Jeżeli na przykład zainwestuję 10 punktów w Resist Lightning, no to będę miał maksymalnie już 80 tutaj odporności na błyskawicę, więc jeszcze większa redukcja obrażeń od błyskawic. Może być to ciekawe, taka ciekawostka, zróbcie sobie co chcecie. Także jeżeli chodzi o umiejętności, to tyle. Endgame'owe statystyki. Siła pod przedmioty. Pod najcięższy przedmiot, czym mniej, tym lepiej. Dexterity pod maksymalny blok po użyciu świętej tarczy. Święta tarcza daje nam coś takiego jak sukcesywne blokowanie. Zwiększa na to szansę. Dodatkowo wiadomo, zwiększa jeszcze obronę, ale obrona nie wpływa na blokowanie. Obrona wpływa akurat na to, czy potwór nas trafi, jeżeli blokowanie się nie uda, bo najpierw jest zrolowana szansa na blok, a dopiero potem jest zrolowana szansa na trafienie, która jest modyfikowana przez ilość naszej obrony. Także blok to jest pierwsza linia oporu. I chodzi o to, żebyśmy, i to jest bardzo, bardzo ważne u wszystkich paladynów, żebyśmy mieli maksymalną szansę na blok, czyli 75%. Możemy ją zwiększyć poprzez Holy Shield, level Holy Shielda, poprzez Dexterity albo poprzez tarczę. Każda tarcza ma swój bazową szansę na blok. Jeżeli chodzi o tarcze paladyńskie, są bardzo, bardzo tutaj Dużo bonusów dają do tego bloku, są też unikatowe tarcze, na przykład Zakarum, która daje dodatkową szansę i tak dalej, i tak dalej. Także to będzie indywidualna preferencja, zależy od tych trzech czynników, ale ogólnie, jeżeli jesteśmy po resecie, powiedzmy, statystyk Łakary i umiejętności, musimy tak wszystko wycyrklować, żebyśmy mieli maksymalny blok i dopiero potem dajemy Vitality. Także w moim przypadku ja potrzebuję 165 Dexterity, czyli nie mało, ale na takie wartości się przygotujcie, żeby osiągnąć maksymalny blok. Po tym, jak już włączę Holy Shield w moim całym ekwipunku z moimi wszystkimi talizmanami. No i całą resztę inwestuję standardowo w życie, Vitality. No i teraz cofamy się z endgame'u, wracamy do samego początku. Tworzymy postać, mamy paladyna na pierwszym poziomie. Co robimy? Także inwestujemy. Moim zdaniem jest to najlepszy możliwy build na taki przedział levelowy od 1 do 18, od 1 do 30, 40. Jeżeli chodzi o początek, kiedy też respekujemy w Hammerdina. Zaczynamy od innym buildem, zaczynamy buildem pod Święty Ogień i Zapał. Ale pytanie pojawia się, kiedy zmienić się na Hammerdina? Moim zdaniem, ja na przykład bardzo lubię zmieniać się już na 18 poziomie. Można poczekać sobie, nigdzie się nie spieszy, można przegrać normal na tym Świętym Ogniu i bardzo przyjemna jest to gra. Także ogólnie powiem, mniej więcej build teraz przedstawię od 1 do 30 powiedzmy. Od 1 do 30. Ale oczywiście respecować można już na 18 poziomie, kiedy to już możemy wziąć Blessed Hammer. Także tak. Jeżeli levelujemy, dochodzimy do aury Holy Fire i tylko w tą aurę inwestujemy. Każdy dodatkowy, każdy hit, do każdego hita naszego dodaje ono obrażenia od ognia, które są na tym poziomie, na poziomie normal w pierwszym, drugim, trzecim, czwartym, piątym akcie bardzo wysokie. Także idziemy max Holy Fire za każdym razem, kiedy tylko możemy Holy Fire. Jeżeli chodzi o combat skillsy, nie inwestujemy w nic, tylko jeden punkt poświęcenia i potem 4 punkty zapału. Nie więcej, nie trzeba więcej. Zapał zwiększa nasz attack rating, co jest bardzo, bardzo sympatyczne, czyli częściej trafiamy, oraz powoduje, na czwartym poziomie powoduje, że za każdym użyciem uderzamy 5 razy. Niektórzy lubią dać jeden tutaj zeal, dlatego żeby uderzać tylko dwa razy. Ja lubię 4. Niektórzy lubią 2, bo czują się wtedy bezpieczniej, bo jeżeli już zaczniemy atak, bach, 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 to nie możemy go przerwać. Więc możemy się wciągnąć w jakąś walkę i nie odessać, że tak powiem. Ja uważam, że normal to normal. Tutaj 4 punkty jak najbardziej zrobią robotę. Poza tym za każdym użyciem tylko dwa many. Także polecam tak. Jeden punkt Sacrifice, 4 w Zeal. Jeżeli chodzi o ofensywne, jeden punkt w moc i max w Holy Fire. Nic już więcej w tym drzewku nie dodajemy. I Do tego 30 levela na przykład, już nic więcej nie kombinujemy tutaj. Jeżeli chodzi o defensywne aury, cały nadmiar punktów inwestujemy w odporność na ogień. Dlaczego? Dlatego, że odporność na ogień jest to synergia do świętego ognia. Popatrzmy, za każdy punkt odporności na ogień dostajemy 18% więcej fire damage, także to jest naprawdę duży boost. Także to będzie nasz startowy build. Jakie itemy w tym buildzie? Jakie itemy w tym buildzie sobie tutaj no, zakładamy? I jeżeli chodzi o broń, nie patrzymy w ogóle w tym buildzie o jakby obrażenia tej broni, tylko na szybkość. Dlatego polecam szable. Są to bardzo, bardzo szybki typ broni. Dlatego polecam szable. Możemy taką szablę kupić u Charsi, możemy kupić u Fary, ale już w pierwszym akcie możemy z taką szablą latać, także Charsi jak najbardziej da nam taką. Słowo runiczne Tier L. Jeżeli chodzi o runy, hrabina na poziomie normalnym jak najbardziej tutaj nam odda te runy. Może nie za pierwszym razem, ale za drugim, trzecim, czwartym. Także polatać wystarczy parę razy. No i taka szabla, boom! Dlaczego Tier L, dlaczego stal? Bo daje zwiększoną szybkość ataku 25%, dodatkowo szabla jest szybka, także atakujemy bardzo szybko. Pamiętajmy, za każdym razem, kiedy wyprowadzamy cios, dodaje się dodatkowy bonus Holy Fire, także zależy nam na szybkości ataku. Czym szybciej atakujemy, tym większy mamy damage. Nie patrzymy w ogóle na damage. Jeżeli chodzi o zbroję, standardowo Tal Eth, również runy uzyskamy z hrabiny, również zbroję możemy kupić u Charsi. Pamiętajmy, że zbroja musi mieć dokładnie dwa sokety, tak samo jak broń dokładnie dwa sokety i podpis szary nie może być niebieski, nie może być żółty i tak dalej, i tak dalej. Także tylko tutaj w szarym napisie będziemy mogli stworzyć słowo runiczne. Także co, fajna zbroja, dexterity więcej i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli chodzi tutaj o... I myślę, że tutaj możemy zamknąć się w pierwszym, drugim akcie. Dodatkowo zbieramy oczywiście wszystkie ringi, wszystkie buty, to co nam się trafi, to bierzemy. Zwracajmy uwagę na odporności, są super, nic więcej nas nie interesuje. Jeżeli powiedzmy jesteśmy już tam w piątym akcie, wykonaliśmy sobie drugie zadanie w Harrogath u barbarzyńców, uwolniliśmy barbarzyńców, dostajemy w nagrodę runy Ral Ort Tal, które są idealnie słowem runicznym Przysięga Starożytnych, która da nam bardzo dużo odporności. Jak sami widzicie, tarczę taką możemy kupić u Fary, również z trzema socketami, nie trzeba nawet dropić. Oczywiście możemy znaleźć wcześniej wydropioną, nie ma problemu. Jeżeli chodzi tutaj o sam motyw, że jesteśmy paladynami, mamy dostęp do paladyńskich tarcz, heraldycznych i tak dalej, świętych tarcz, tarcz i tak dalej.
One mają to do siebie, że bardzo często dodają nam bardzo dużo odporności. Mają inne też buffy, na przykład jakaś tam zwiększona skuteczność ataku, zwiększone damage, ale myślę, że warto zwrócić uwagę na odporności. I popatrzmy na to. Ja trafiłem na taką heraldyczną tarczę, która miała dodatkowe odporności. Włożyłem tam Ral Ort Tal, wyszło mi słowo runiczne, które dało mi dodatkowe odporności ze słowa runicznego i dodatkowo mam jeszcze odporności z tarczy, więc popatrzmy na tarczę paladyńską. 64, 64, 64, 59, a popatrzmy na zwykłą tarczę 48, 48, 48, 43, więc wolę sobie biegać w takiej. Także zwracajmy uwagę na paladyńskie tarcze, one są świetne. Możemy jeszcze sobie ubrać tutaj Lore, Ort Sol, jednak będzie to bardziej słowo na koszmar, ponieważ posiada runę Sol, którą ciężko zdobyć na normalu. No i jeszcze z tarcz możemy sobie zrobić Shell Edge, czyli taka tarcza, która daje nam odporności oraz powoduje, że nie możemy być zamrożeni, ale to też raczej tutaj bardziej na koszmarze łatwiej nam zdobyć Shella, ale tylko mówię, że jest taka możliwość. Także jesteśmy w takim stanie, mamy jakiś hełm, mamy jakieś inne tutaj jeszcze pierdołki, ale jeżeli chodzi o samo serce, sam core, to jesteśmy bardzo dobrze ubrani. Co do statystyk, powiedzmy, że tam idziemy sobie w górę. Siła pod przedmioty, myślę, że 20, 25 na początek, potem pod to, co będziemy tutaj musieli nosić, ta tarcza na przykład potrzebuje ode mnie 40 siły, więc dałbym 40, zostałbym. Jeżeli chodzi o Dexterity, możemy zainwestować 10, 20 Dexterity, tylko dlatego, żeby trochę częściej trafiać te potworki, to zawsze warto. No i cała reszta w Vitality. I tak możemy grać do 18 poziomu, tak możemy grać do 30, 35. Tutaj zasada się nie zmienia. Lecimy cały czas do przodu, aż uznajemy w pewnym momencie, że czas zmienić się na Hammerdina i zacząć przygodę Hammerdinem. Także bam! Resetujemy tutaj build u Akary. I powiedzmy, że zaczynamy od 18, 20, 30 poziomu. Zakładamy, jeżeli chodzi o tutaj przedmioty, zakładamy, robimy takie coś jak, jeżeli ogólnie zazwyczaj Hammerdinowie na niższych poziomach będą mieli problem z maną, więc moja propozycja jest taka. Zakładamy na początek Ort Sol, czyli wiedzę. Albo, jeżeli nie mamy wiedzy, możemy założyć zwykły hełm z dwoma tirami, to są moje faworyty. Hełm z dwoma tirami. Tir w tej grze przywraca dwa many za każde zabicie potwora. Nasze hammery będą bardzo dużo potrzebować many, będą bardzo dużo many spalać, także jakąś regenerację by się przydało mieć, także moja propozycja, dwa tiry na start, bam, hełm możemy kupić u Fary z dwoma socketami, nie ma problemu, tiry możemy zdobyć z hrabiny na poziomie normal.
Potem idziemy sobie do Drognana i szukamy różdżki. Możemy znaleźć różdżkę, która ma w sobie 4 mana za każdy kill. Możemy sobie znaleźć różdżkę z dwoma socketami, do której wsadzamy dwa tiry i daje 4 mana za każdy kill. Możemy znaleźć jeszcze lepszą różdżkę, która nie dość, że daje manę za każde zabicie, to jeszcze dodaje energię i manę, także zwiększa ten pool many jeszcze bardziej. Także Drognan w drugim akcie jak najbardziej na normalu potrafi takie różdżki dać. Dalej mamy na sobie naszą zbroję Tal-Eth, nie ma żadnego problemu. Dalej mamy naszą przysięgę starożytnych, albo nie wiem, Rym, jeżeli tutaj chcemy. Dalej mamy jakieś tutaj pierdołki, które znaleźliśmy po drodze. No i myślę, że w tym stanie jesteśmy już gotowi iść na koszmar. Lecimy sobie na koszmar, albo może już jesteśmy na koszmarze, bo na tym buildzie Holy Fire teoretycznie, no, znaczy, teoretycznie on świetnie sobie radzi do połowy albo przez cały koszmar. Ja nim bardzo często przechodziłem koszmar. Pod koniec trzeba się bardziej nagimnastykować, ale wszystko jest możliwe. Także gdziekolwiek jesteśmy, czujemy się dobrze, czujemy się dobrze. Rozwijamy nasz hammer, mamy aurę koncentracji, mamy coraz większy damage, mamy wyssanie życia, bo tutaj w moim ekwipunku mamy w tym momencie 8 many za każdy kill. Za każdy kill potwora otrzymuje 8 many zwrotu, więc praktycznie całkowicie się wszystko równoważy, więc jest świetnie. Co jeżeli chcę pójść dalej? Co chcę, jakby moja pierwsza myśl, chcę iść dalej, chcę mieć lepszy damage, lepszy gear. Duch, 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 duch. Talthul Ort Amn. Potrzebuję i to jeszcze w broni, jak i w tarczy. Jeżeli chodzi o paladyńskie tarcze, paladyn nie musi czekać do monarszy na ten wyższy poziom i nie musi mieć 156 siły, żeby założyć monarszę. W paladyńskich tarczach rolują się 4 sokety już na krowach na poziomie normal. Także możemy iść na krowy na poziomie normal, znaleźć nasze dwie bazy. Znaleźć nasze dwie bazy, czyli albo miecz, w którym możemy zrobić ducha, to jest pałasz, długi miecz albo kryształowy miecz, te trzy bazy i zawsze jak dropią z krów, nawet białe, to Larzuk, mamy gwarancję, że Larzuk zrobi u nich 4 sokety, więc to będzie idealna baza. Jeżeli znajdziemy tarczę paladyńską, to jest to samo. Jeżeli znajdziemy tarczę paladyńską na poziomie normal na krowach, Larzuk zawsze zrobi w nich 4 sokety, więc możemy bardzo łatwo zdobyć te dwie bazy. Idziemy sobie na krowy, farmimy bazy, bam, mamy bazy. Teraz potrzebujemy run Talthul Ordam.
Wszystkie te runy dropi hrabina na poziomie koszmar, która jest bardzo, bardzo prosta do zdjęcia, bardzo prosta do zabicia, zwłaszcza naszym Hammerdinem. Także te wszystkie runy bardzo łatwo uzyskać z hrabiny. No i świetnie, bam, zastępujemy sobie te rzeczy, czujemy się jeszcze lepiej. Czujemy się bardzo dobrze. Każdy duch daje 2 do wszystkich skilli, od 25 do 35 szybsze rzucanie zaklęć. Dodatkowo Faster Hit Recovery, Vitality, dużo many, także mamy ducha tu, mamy ducha tu, tutaj Tal Ed, tutaj Tir Tir. Może przy okazji, chodząc na hrabinę na koszmarze, znaleźliśmy już runę Sol, więc robimy Ort Sol. Fantastycznie, fantastycznie. Ort Sol jest świetnym słowem. I tutaj ubieramy się jakby cały czas. Pamiętajmy o talizmanach, które no, celujemy w odporności oczywiście. Najfajniej jakieś fire resisty, jakieś cold resisty, jakieś lightning resisty, jeżeli chodzi tutaj o buty, takie buty sobie znalazłem, cold fire res, świetnie. Jeżeli chodzi o tej biżuterię, jeżeli chodzi o amulet, starajmy się znaleźć biżuterię, która daje plus 10% szybszego rzucania zaklęć. I w moim przypadku nawet jest to, patrzcie, nawet jest to zwykły niebieski ring, który daje mi jedną odporność, ale jest 10 FCR. Jeżeli chodzi o drugi, znalazłem trochę lepszy do wszystkich resów. Możemy sobie skraftować jakąś broń, jakąś, no broń też, ale mówię tutaj o amulecie, możemy sobie skraftować amulet, możemy sobie skraftować belt dla czarodzieja. Jest o tym poradnik, jest on na mojej playliście, kostka Horadrimów, tworzenie przedmiotów. Zobaczcie sobie, jak robić crafty. I o tych dwóch craftach to omawiam. Także ja sobie skraftowałem taki amulet, który daje mi 2 do wszystkich skilli combat, regenerację jakąś many, lightning res, wszystko FCR. Możemy sobie tutaj, jeżeli mamy problem z szybszym rzucaniem zaklęć, to możemy sobie tak zapakować taki craft dla czarodzieja, który przyspieszy rzucanie czarów. Ja znalazłem na przykład String of Airs, to daje mi 15% redukcji damage'a, może być Crenedum, może być Starrasha, może być zwykły żółty belt z resami. Jeżeli chodzi o rękawice, najfajniejszym tutaj wyborem są rękawice, które dadzą nam 20% szybszego rzucania zaklęć. I tutaj są dwie propozycje, albo Trangoal, 20% FCR i dodatkowo 30 cold resów, albo Mage Fisty, bardzo znane rękawice legendarne, 20 FCR i regeneracja many. Także zakładamy sobie jedno z tych. Jeżeli nie znajdziemy, no to trudno, to nie mamy, ale one są bardzo tanie na Battle.necie. Jeżeli grasz solo, tak jak ja, to bardzo łatwo je znaleźć, ewentualnie wystarczą zwykłe rare, obejdziemy się smakiem. No i w tym wypadku mój Hammerdin wygląda w taki sposób. Jeżeli sobie tutaj odpalę sobie świetną tarczę, mam 75% szans na bloka, to jest idealnie wycyrklowane. Mam praktycznie wszędzie max resów, 91 siły. No i bardzo, bardzo przyjemnie się nim gra. Mamy coś takiego jeszcze jak dwa bardzo ważne progi u Paladyna, czyli są to bloki progi Faster Cast Rate, czyli szybszego rzucania czarów. Jeżeli chodzi o szybsze rzucanie czarów, no to celujemy najchętniej w 125%, jeżeli nie będzie to osiągalne, wystarczy 75%. Także to jest duża, duża różnica, także dlatego warto zwracać uwagę na Faster Cast Rate w biżuterii, tam gdzie się da. Duchy same w sobie mogą dać już 70% tego, więc rękawice 20, tutaj biżuteria po 10 w ringu, może być amulet i tak dalej, także celujemy. 125% to jest najwyższy próg i bardzo wtedy szybko rzucamy młotki. 75 ten taki, w którym da się grać, tak powiem. Jeżeli chodzi o Merca, najemnika. Najemnik, drugi akt, aura, święty chłód, Holy Freeze, jak najbardziej. Broń, Insight, Real, Tear, Tal, Sol zdecydowanie wystarczy w jakiejś tam bazie, którą sobie znajdziemy po drodze. Baza pod Insight dropi już na krowach na normalu, potem na innych i tak samo tutaj potem idąc, progresując w grze możemy znaleźć takową. Pamiętajmy, bronie drzewcowe, a nie włócznie. Jeżeli chodzi o zbroję, Treachery, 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 mój faworyt. Możemy też dać mu Nefluma. Też będzie ok, więc dla nas też oczywiście Neflum jest bardzo w porządku zbroją. Jest to dym, który daje 50% do wszystkiej odporności i możemy sobie w trakcie grania na piekle zastąpić na przykład 25 Faster Cast Rate płynące ze zbroi na Nefluma, który da nam 50% odporności. Tracimy szybsze rzucanie czarów, ale mamy odporności. Jeżeli znajdziemy na przykład skórę żmijomaga, również możemy tutaj zapakować sobie skórę żmijomaga. Nie dość, że odporności do wszystkich skilli, to jeszcze Faster Cast Rate, tak tylko dopowiem. Także na pomocnika albo Neflum doda mu to odporności, albo Treachery, które też dodaje odporności, kiedy Fade mu się proknie. Ma 5% szans na Fade'a 15-poziomowego, to daje 65 odporności, 15% damage reduction, zmniejsza działanie klątw, więc jest to świetna zbroja. No i przydałoby się jeszcze coś tutaj, jakieś życie possać, <laughs> że tak powiem. Więc jakiś hełm, może być skraftowany hełm krwi, może być to tiara, tak jak w moim przypadku, która daje 8% life stolen per hit, może być to maska Tal Raszy, korona złodziei, jeżeli ktoś jest bogaty, może być nawet Andy's Visage i tak dalej. Wykradanie życia na pomocnika jest to bardzo ważna kwestia. To pomaga mu przetrwać na piekle i na innych poziomach trudności. Jest jeszcze coś takiego jak bugowanie merca. Tutaj odsyłam Cię do poradnika na temat bugowania merca, jest on nagrany. No i ostatnia rzecz, jak atakować najskuteczniej. Jeżeli chodzi o hammery, trzeba umieć nimi trafiać. To tutaj przychodzi jak wyczucie, przychodzi tutaj ogranie, ale powiem tylko tyle, że najłatwiej jest trafić przeciwnika od dołu, bardzo, albo stojąc przy nim bardzo, bardzo blisko. Jeżeli na przykład od dołu, albo maksymalnie, maksymalnie od góry, albo od boku, ale musimy być bardzo, bardzo przytuleni do niego. Jeżeli na przykład nie radzimy sobie, jeżeli na przykład jakby dostajemy ogromny damage z elementali, ogromny damage, którego no, nie jesteśmy w stanie skonfrontować, to polecam kajtować, czyli puszczać hammery i uciekać, puszczać hammery i uciekać, ale od prawego górnego rogu do lewego dolnego. To jest bardzo, bardzo ważne i w taki sposób nasze hammery będą dużo łatwiej, częściej trafiać. Także w taki sposób się poruszamy. Zawsze w dół, zawsze w dół. Dużo łatwiej wtedy nam trafić, niż gdybyśmy uciekali w górę. Tak to już jest. Także pograjcie, wyczujecie. W tym filmie to wszystko. Dzięki wielkie. No i widzimy się na Twitch TV. Nadin Wins. Bam!